Tak mówią, że to zabawa i sport, jednak no my podchodzimy bardzo poważnie do tego, bo widzimy swoje szanse na jakiś fajny sukces, także pełne skupienie na tej części sportowej, a jak wygramy, to wtedy się zabawimy. Fajnie, bo fajnie to wygląda, no, wygraliśmy 4 mecze z rzędu po 3-0, no to to robi wrażenie, bo już grałem w paru takich turniejach młodzieżowych i wiem, że to nie jest proste, bo ta forma teoretycznie kiedyś juniorów, teraz już jesteśmy seniorami po 20 parę lat, to czasami, ale dalej młodymi zawodnikami to faluje, a my w miarę to utrzymujemy, nawet jak jakieś mamy problemy, to potrafimy to ukryć i wygrywamy, także oby tak dalej.
No i jak się patrzy na was z boku, to widać, że jesteście grupą, która się po prostu bardzo lubi.
No, znaleźliśmy wspólny język, mimo że te przygotowania trwały naprawdę bardzo krótko, jak do takiej imprezy, a mimo to jesteśmy bardzo dobrze zgrani poza boiskiem i co najważniejsze na boisku.
Czy Brazylia, czy Francja, czy Iran, czy Kanada, jaki skład na boisku, to jedno jest stałe, Polska wygrywa 3-0. O uniwersjadach się mówi, że to takie imprezy trochę sport, trochę zabawa, no to bawicie się.
Jak na razie się bawimy, może te mecze nie były takie łatwe, jak pan mówi, bo wszystkie wygraliśmy 3-0, ale była też walka na boisku. Najważniejsze jest to, że pewnie wygrywamy 4 mecze i jak na razie nam to bardzo dobrze wychodzi, to granie w siatkówkę.
No właśnie, przed turniejem rozmawialiśmy, mówiliśmy o grupie śmierci, że to silni rywale. Mam wrażenie, że nawet w najlepszych snach nie przewidywaliście, że skończy się na 4 zwycięstwach, 12 wygranych setach i żadnym przegranym, co trzeba podkreślać.
No tak, to znaczy przewidywaliśmy, bo przyjechaliśmy tutaj po prostu wygrać tą uniwersjadę i walczyć o najwyższe cele, a jak chce się walczyć o najwyższe cele, trzeba zazwyczaj wygrać grupę. Chcieliśmy to zrobić, udało się, nie wiedzieliśmy, że nie stracimy żadnego seta, a to naprawdę duży plus.
No jak się patrzy na całą uniwersjadę, to właśnie dwie drużyny przede wszystkim się wyróżniają, Polska i Rosja.
No zazwyczaj tak jest, że Rosjanie są gdzieś na tych turniejach mocni. Zresztą Polacy też. My pokazujemy, że gramy bardzo dobrą siatkówkę i broń Boże nie stoimy na straconej pozycji w meczu z Rosją, bo wiemy, że na nich prawdopodobnie trafimy w półfinale. Już powoli się nastawiamy na te kolejne mecze, na ćwierćfinał i na półfinał. Wiemy, że będzie walka, ale myślę, że damy radę.